Witam bardzo serdecznie. Kiedy ktoś zapytałby Was, jakie znacie gatunki filmowe, myślę, że większość bez problemu by wskazała takie odpowiedzi jak dramat, komedia, horror czy thriller albo western. Jednakże gatunków filmowych jest znacznie więcej. Czasami mamy do czynienia z filmami, które bardzo trudno zakwalifikować do któregokolwiek ze znanych nam gatunków. No i właśnie te filmy najczęściej należą do gatunków czasami takich pośrednich, czasami podgatunków. Jest ich całkiem sporo. Postaramy się przedstawić Wam, co to za gatunki. Dzisiaj proponujemy zacząć od takiego gatunku, który nazywa się slasher. Niecałe 2 tygodnie temu swoją premierę miał film W lesie dziś nie zaśnie nikt Bartosza Kowalskiego. Być może gdzieś natrafiliście na informacje na temat tego filmu, gdzieś coś o nim słyszeliście albo go oglądaliście i spotkaliście się z takim terminem jak slasher. Co to takiego jest slasher? Slasher to jest film z pogranicza horroru i thrillera. Tutaj warto od razu sobie powiedzieć, czym różni się horror od thrillera. Więc w horrorze, kiedy coś nas straszy, musi być nadprzyrodzone. To znaczy są to zazwyczaj jakieś duchy, demony, jakieś potwory. Kiedy nie ma tego aspektu nadprzyrodzonego, mamy do czynienia z thrillerem. Nawet kiedy film nas w jakiś sposób wystraszy, kiedy buduje w odpowiedni sposób napięcie, ale wszystko jest wytłumaczalne, to jest to thriller. Natomiast kiedy dzieją się rzeczy nadprzyrodzone, to jest to horror. Tak więc slasher to film z pogranicza horroru i thrillera, dlatego że czasami jest bardziej horrorem, czasami bardziej thrillerem. Tutaj właśnie zależy od tego, czy dzieją się jakieś rzeczy niewytłumaczalne, czy też nie. W lesie dziś nie zaśnie nikt to zdecydowanie horror, bo tam te wątki nadprzyrodzone występują. W filmach z gatunku slasher występuje morderca. Występuje morderca, który bardzo często jest albo zamaskowany, albo w jakiś sposób jego twarz jest zniekształcona. Myślę, że ma to na celu poinformowanie widza, że jest to postać i w pewnym sensie tajemnicza, i bezapelacyjnie zła. Tutaj jest zastosowany taki bardzo prosty mechanizm, że to, co jest w jakiś sposób inne, w jakiś sposób nieznane, jest złe. W slasherach to, co jest bardzo charakterystyczne, to duża ilość śmierci, spora ilość krwi. I ta śmierć jest zadawana zazwyczaj bronią białą albo jakimiś ostrymi narzędziami. Zazwyczaj twórcy slasherów We współpracy z mistrzami od charakteryzacji starają się pokazać w jak najdrobniejszych szczegółach no, różne sceny śmierci. Akurat w filmie W lesie dziś nie zaśnie nikt takich bardzo, bardzo krwawych scen za dużo nie ma. Tam nawet czasami w takich momentach, no powiedzmy najbardziej niepokojących, kamera troszkę się oddala. Jeżeli chodzi o przykłady takich slasherów w postaci filmów, to na pewno do slashera można zaliczyć takie filmy jak Piątek 13, Halloween, Koszmar z ulicy Wiązów, Krzyk, Koszmar minionego lata, czy właśnie najnowszy W lesie dziś nie zaśnie nikt. Do zobaczenia w następnym filmie i w następnym gatunku filmowym.